Także witam w kolejnym odcinku z Pokémon Go. Dzisiaj przyjechałem do kompleksu parkowo-spacerowy w Mosznie powykluwać sobie y, siódemeczki, bo już skończył się event na galariańskie, więc teraz galariańskie Pokemony wraz z alońskimi są w y, siódemkach, tak więc sprawdzę dwoma y, kompletami jajek, jak często się te, te galariańskie wykluwają. Tak więc to już zaczynam od pierwszej y, partii, z której mi się właśnie kliknęło i wyleciał y, galariański miał z pierwszego jajka, więc zobaczę y, z pozostałych siedmiu jeszcze jak się wykluwa. Później sobie pozbieram kolejne jajka, kolejną partię i zobaczę, jak się z drugiej partii powykluwa. A z tego co widziałem wcześniej, też wykluwałem znacznie te jajka, także dość kiepsko się te galariańskie wykluwają z tych siódemek. Ale skoro Kiciuch się, Kiciucha się udało, to może będzie dobrze, bo mam nadzieję jeszcze kilka lodowych darumak powykluwać, żeby na Lucky Trade'ach je powymieniać i wzmocnić, wymaksować, żeby mieć na rajdy. Są lepsze od Mamoswine'ów, więc mam nadzieję kilka, kilka sztuk yy, zrobić. Na razie jeszcze jedną wymieniłem, na Lucky Trade'zie jeszcze mam drugą do wymiany. Mam nadzieję jeszcze jakąś zdobyć. Jeszcze jakiś tam Zigzagoony, ale to na razie same Sandshrew alańskie też mógł być shiny, bo też, też poluję na alańskiego Sandshrew i Meowtha, żeby zdobyć się w wariancie shiny. Akurat na stanowiska najmniej, najmniej chętny jest. No a co zrobić, skoro takie, e, takie dropy lecą. To już było w Sandshrew, mam nadzieję, że mi się uda e, kiedyś w końcu tego shiny zdobyć z jajka, bo przynajmniej byłby wtedy z dobrym e, I V. Jak na razie chyba najwięcej chci. Także jest duża szansa, że któryś może być shiny. Więc dobra, sprawdźmy jakie mają I V. Tutaj raz, dwa, trzy, pięć na osiem, pięć na osiem jajek to są galariańskie, te alolańskie Sandshrew. Więc można zobaczyć, jakie mają te wszystkie Pokemony I V. Także chyba te wszystkie oprócz tego galariańskiego Meowtha są do wyjebania. Chyba że ten miał widział jakiś event, który się dużo expił, to też te Meowthy będą do wyjebania. A tak, lecę zwiedzać tutaj ten kompleks zamkowo-parkowy. Pokazywałem tu mniej więcej to wszystko wygląda.
Tak więc dobra, to jest pod stadniną koni. Mam to akurat na wybiegu żadnych koni nie ma, a wejść dalej nie można. Więc się już wracam, już zamek, zamek już oczywiście przejrzałem, czy zwiedziłem. Park też, to jest dużo rzeczy nie ma. Przy stadninie, która tutaj, na której nie można wejść, to jeszcze jest y, cmentarz z ośmioma nagrobkami i piedestał pod pomnik, który założyciela, mm, pierwszego no, założyciela tutaj rodu tego hrabstwa, tych hrabiów. I na koniec mam tę tą ostatnią partię jajek, siódemek, czyli no siódemek, osiem jajek. Zobaczę, że wyskoczy z nich jakiś galariański. Bo z poprzedniej oczywiście poleciało siedem na osiem alolańskich. Tutaj też się za pół godziny wykryła piątka, ale czy, czy z kimś to robił będę, to nie wiem. Ale chyba nie, bo to zaraz się wiem, wiem, yy, już stąd jadę i wybieram się już gdzie indziej.
No tutaj ile? Dwie, dwie, no z trzy godzinki tak maksymalnie, żeby tutaj wszystko obejść, park i e, zamek. No też później można tutaj zjeść po tym e, posiłek. Tutaj od e, godziny dziewiątej można już zwiedzać. To chyba siedemnastej jest ostatnie wejście są chyba. I tak, tutaj kosztowało wygląda tak, że parking dziesięć złotych, samo wejście na sam teren parku też kolejna dycha i na teren, i wejście na zwiedzanie zamku to już jest koszt piętnaście złotych, czyli jakieś trzydzieści pięć złotych trzeba liczyć bez dojazdu, żeby tutaj pozwiedzać. No chyba, że się chce później jakieś posiłki zjeść, to później w zależności w jakiej restauracji już są różne koszta, ale to już później jak, jak kto woli, ale trzydzieści pięć złotych na samo wejście trzeba liczyć. No chyba, że się przyjedzie jakimś rowerem albo przyjdzie piechty, to ta, ta, ta dycha taniej wychodzi. O, jest kiciuch. Pierwszy galariański dziewięćdziesiąt pięć I V, także dość fajnie. Tego sobie też zostawię. Ale jak się, jak się chce tutaj przyjechać, no to trzeba oczywiście e, też sobie wyznaczyć jakieś miejsce, żeby coś jeszcze, coś jeszcze później zwiedzić, bo no to jedno miejsce to na cały dzień na pewno braknie, żeby tutaj siedzieć. No, chyba tak samo jak w poprzednim wykluwaniu, jeden Stunfisk, jeden e, Miałt galariański. Reszta to już warianty alońskie, także no, no teraz tylko tutaj większe miszu maszum wyszło niż poprzednio. Się I V jeszcze sprawdzi. Także nic ciekawego. Ja się zwijam stąd jeszcze tutaj, nie wiem, wszystko co było ciekawe, bo wszedłem tutaj zwiedzić zamek. To co było ciekawe, coś nagrałem. I teraz to byłoby wszystko na dzisiaj tyle. Także na razie, cześć.